Siemano, ostatnio w Anglii zdarzyła się dość taka śmieszna rzecz, może nie dla fanów United, ale dla reszty klubów naprawdę śmieszna, a w zasadzie smutna też po części, bowiem Manchester United w bardzo kompromitującym stylu odpadł po karnych z Grimsby Town, które grało na moment tego, jak nagrywam, gra obecnie w League Two, czyli tak jakby w czwartej lidze angielskiej. Więc w ramach tego, że Grimsby Town po tym meczu z United nam się nieco okazało, to chciałbym opowiedzieć pięć faktów o tym klubie, które może powinniście znać, może nie znaliście, może znaliście, może i nie, ale chciałbym, żeby przybliżyć wam nieco sensacyjnego zwycięzcę meczu z United. Chciałbym wam przybliżyć ten klub, który dokonał takiej niesamowitej rzeczy. No to zaczynamy. Grimsby Town zostało założone w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku, po tym jak było spotkanie w pubie Wellington Arms przy ulicy Freeman w Grimsby. Wśród uczestników byli członkowie lokalnego klubu krykieta Worsley, którzy chcieli utworzyć klub piłkarski, który mógłby zająć puste zimowe wieczory po zakończeniu sezonu krykieta. Klub pierwotnie nazywał się Grimsby Pelham, co było nazwiskiem rodowym hrabskiego znaczącego właściciela ziemskiego w tym regionie.
Yarbrough.
W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku klub zakupił ziemię w Clee Park, która miała stać się jego stadionem do tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to przeniósł się do Abbey Park, a następnie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ponownie do swojej obecnej siedziby Blundell Park. Pierwotnymi barwami były niebiesko-białe obręcze, które w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku zmieniono na czekoladowo-brązowe i niebieskie koszulki w ćwiartki. Przydomkiem tego klubu jest The Mariners, co po polsku oczywiście znaczy A przydomek Mariners nie jest wcale przypadkowym, ponieważ miasto Grimsby jest generalnie silnie związane z przemysłem rybołówstwa morskiego, gdzie to niegdyś generowało to bogactwo miasta.
Marynarze.
W szczytowym okresie, w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, był to największy i najbardziej ruchliwy port rybacki na świecie. Ten klub niestety nie miał długiej historii, jeśli chodzi o sukcesy. Największym ich osiągnięciem były lata trzydzieste, kiedy grali na drugim poziomie rozgrywkowym w Anglii, a także dwukrotnie grali w półfinale F A Cup, do którego dotarli w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym i tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, gdzie po kolei zostali wyeliminowani przez, przez Arsenal, który ich pokonał jeden zero, oraz przez Wolverhampton Wanderers, które rozgromiło ich pięć zero. Również trzeba zaznaczyć, że te największe sukcesy były w latach trzydziestych dwudziestego wieku.
Jeśli chodzi e, o wskazanie najlepszego piłkarza w historii Grimsby Town, to jest bardzo ciężkie zadanie, ponieważ mamy dwóch kandydatów. Po pierwsze, najlepszego strzelca w ich historii, którym był nim Pat Glover, który zdobył dla nich łącznie sto osiemdziesiąt bramek, grając w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, a rekordzistą pod względem występów w klubie jest John McDermott, który łącznie zagrał w, w latach
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy do dwa tysiące siódmego.
który łącznie zanotował sześćset czterdzieści siedem występów. I ostatnim faktem jest to, że swoją karierę w Grimsby zaczynał legendarny szkoleniowiec Liverpoolu Bill Shankly, kiedy to pracował w, z nimi w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego, gdzie niestety nie odniósł żaden sukcesu. Jednak został raczej zapamiętany przez kibiców pozytywnie. Jednak z przygody w Grimsby pochodzi również bardzo ciekawa historia. Kiedy jeszcze piastował funkcję w tym klubie, został zatrzymany przez policję przy próbie bicia kolejnego rekordu prędkości. Wtedy pan oficer rzekł: przekroczył pan dozwoloną prędkość, panie Shankly, rzekł wtedy oficer. Jeśli ci się spodobał pierwszy odcinek tego formatu, to możesz zostawić łapkę w górę, ocenę, możesz podbić film. Taka teraz opcja nowa jest, że no polecam po prostu podbijać, bo może dalej gdzieś zaleci mój film, nie wiem, róbcie co chcecie. A jeśli podoba wam się nowy format, to możecie pisać jaki klub, albo jakiego piłkarza, albo co omówić w następnym odcinku. I ciao!